Witajcie, tym razem na moim tarasie. Boczek, który dzisiaj będę obrabiał, tak naprawdę nie wymaga takiego podejścia. To jest mięso, które się łatwo robi w piekarniku, na grillu czy na patelni. Bardzo szybko mięknie. A dlaczego ja dzisiaj zrobię w taki sposób? Czyli w sposób, który się wykonuje zazwyczaj dla tych mięs, które wymagają dużo dłuższej obróbki? Tylko dlatego, że chcę postać przy grillu te początkowe 10-15 minut. Potem zapakuję, tak jak zobaczycie, całość tego, co będziemy dzisiaj jedli, a co będzie na grillu pieczone, w pakunki wrzucę na grill i w zasadzie nic więcej nie będę musiał robić. I o to chodzi, żeby móc z dzisiejszymi gośćmi sobie spokojnie posiedzieć, porozmawiać, a nie tracić czas na to, żeby co chwilę coś na grillu robić. Dlatego akurat taki pomysł. Tu wystarczy tylko, żebym raz na jakiś czas zerknął, czy temperatura się trzyma w tych 150-170 stopni. Dwa kawałki pięknego, chudego boczku przyprawiłem 2 dni temu i wrzuciłem do lodówki. Zresztą wszystko po kolei pokażę. Zapraszam. Piękny, chudy boczek ze skórą. Przyprawiam solą, pieprzem, ostrą papryką. Rozprowadzam przyprawę po całej powierzchni. Układam w pojemniku. Na dno sypię trochę soli. Zostawiam na 2 dni w lodówce. Po tym czasie rozpalam grilla. Zanim się grill rozgrzeje, zalewam wrzątkiem kilka ziemniaków. I tak zostawiam pod przykryciem. Dodaję też łyżeczkę soli. Grill już się rozgrzał. Wkładam ruszt, niech się nagrzeje. Opiekam boczek z każdej strony.
Po dokładnym opieczeniu wygląda tak. Do grilla wkładam osłonę ceramiczną. Teraz ostatnie czynności i będzie czas wolny. Dokładam liść chrzanu. Da fajny posmak i bardzo ciekawy aromat. Na liściu kładam boczek oraz plastry cebuli. Posypuję solą ziołową. Zawijam w papier do pieczenia, a następnie w metalową folię. Można kłaść na ruszt. Czas na ziemniaki. Są lekko zmiękczone. Zawijam je tak samo w papier do pieczenia i metalową folię. A następnie dokładam do boczku na grillu. Teraz tylko czekać. Myślę, że tak około 1 do maks 2 godzin. Czas zająć się gośćmi. Dziś ciepło, chociaż wietrznie. Nie pada, ale niedługo może zacząć. Czas przyjemnie mija, a boczek i ziemniaki już są gotowe. Będzie uczta.
Apetycznie pachnie. Nie napracowałem się przy tym wcale. W zasadzie grill stał i grzał. I o to właśnie chodziło. Do tego oczywiście pieczone ziemniaczki. Ile to potrwa? No różnie. Dla takich kawałków jak ja na pewno nie mniej niż godzinę. Mi zajęło trochę ponad 1,5 godziny. Szpikulec od szaszłyka wbić, jak miękkie, to gotowe. A teraz, o, można rwać paluszkami, rozpada się mięciutkie, pyszniutkie. Zachęcam do spróbowania. Jak się podobało, poproszę o łapki w górę, subskrypcje mile widziane, polecanie, udostępnianie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej, na razie! Zapraszam do zakupów w naszym sklepie. Obsługujemy zamówienia krajowe i zagraniczne. W naszej ofercie są sprawdzone wędzarnie i generatory dymu, szynkowary do robienia pysznych domowych wędlin, butelki, balony i prasy do wina, różne surowce do piwa, kapsle i kapslownice. Poza tym ruszty, kociołki, siatki, sznurki. Tylko u nas unikatowe i limitowane koszulki, wiele książek dla pasjonatów wędlin i innych wyrobów domowych. Serdecznie zapraszam.